Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Gomezos, to jest kolejny odcineczek z gry Risen jeden na wysokim poziomie trudności. Moi drodzy, korzystając z tego, że jest noc, postaramy się dzisiaj troszeczkę rozejrzeć, może coś poukradamy, jakieś kuferki. A przynajmniej taki jest plan. Mam nadzieję, że co nieco nam się uda tutaj zwędzić. Korzystając z tego, że oni śpią. Mamy kuferek. Oj.
Wasn't it?
Dobra, prawo, prawo, lewo, lewo. Okej, mamy to. Co tu mamy? Monetki, maczugę, ostrze. Ujdzie. Dobra, tu jest ten Bepo, ale na razie może nie będziemy z nim rozmawiać. Dawaj, kolego, wychodź. Tak się zastanawiam. Ty się przywalisz, nie? Jak ja tu wejdę sobie. Będziesz mieć to gdzieś. Chyba ma to gdzieś. No to dobrze. Jak ma to gdzieś, to my sobie, moi drodzy, obrabujemy tutaj kuferek.
Better start again.
Oj, super początek.
Did it?
No, okej, na szczęście ten. Proste kombinacje. O, ile tu rzeczy w ogóle. Tu jakiś przepis kucharski. Srebrne kielichy, no, no. Fajne, fajne. Wybacz, Rachela, że ci tutaj trochę pookradałem. No ale sama rozumiesz. Siła wyższa. Tutaj mamy co? Chatę Brogara. No i to jest ciekawe. Wy się przyczepicie? Chyba nie. Przynajmniej teoretycznie nie powinniście. Coś tu jest? Chyba nie. Tylko kufer. No dobra, otworzymy sobie. A nawet bez zameczka, jak miło. czterdzieści pięć monet, super. No zawsze coś, moi drodzy. Nie ma co narzekać. Dobra. Craig, widzę, ma na wszystko wywalone. Bardzo mnie to cieszy. Tu będziesz...
Sneaking around, are you?
No. Dobra, tu...
What do you want here?
Tu jednak nie masz wywalone. Ale sposobem? Ty, jaki pierścień. Dawaj. Ty, udało się. <laughs> Udało się, moi drodzy. <laughs> Sposobem, bo sposobem, ale się udało. No dobra, idziemy kolejny. Tomek, przyczepisz się? Nie, tam już nie widzisz. Teoretycznie. Spoko. To mi się podoba. O to mi chodziło. Ło, tu jaki kufer.
That didn't do.
O nie, lewo jednak. Lewo, prawo, lewo, prawo.
Broke.
Oj. Le lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, prawo. Dobra. O, dziewięćdziesiąt pięć monet, zawsze coś. No dobra. To kuferki mamy z głowy. Moi drodzy, kuferki pokradane. Tutaj, w tej części.
No i co teraz dalej nam zostało? Mm, tu jest okradzione wszystko. A z tym samym jeszcze, tak? Brogar to gruba ryba w małym stawie, czekaj.
Two. Brogar is a big fish in a...
A w małym stawie, sorry.
And those are giant rats.
Mhm.
So big, I don't think you know what you're saying.
Okej.
I know some people wouldn't have a problem if he...
Mhm. Dokładnie.
I won't be responsible for what Brogar will do to you.
<laughs> Okej.
Let me worry about that.
You should worry.
Dobra.
But you're serious, aren't you?
No tak, mówię serio. Jak mogę sobie poradzić z Brogarem?
What would I have to do to deal with him?
Mhm.
If you work for him, do what he tells you and listen to everything he says.
Mhm.
He'll let things slip.
Okej.
You do know what you're proposing is dangerous.
Mhm. Okej, dobra. Co do Brogara?
About Brogar.
Eee, nie chcę skończyć jako chłopiec na posyłki Brogara. Kto wie coś o Brogarze i mógłby ze mną pogadać?
Who knows about Brogar and wouldn't mind talking to me?
Talk to Lewis, one of my hunters.
Louis.
He knows a few things, more than you'd think.
To jeden z swoich myśliwych.
Start with him, see what he says.
Okej, dobra. Co myśli o nim Rachela?
How does Rachel feel about him?
Mhm.
She's soft.
No, to, zauważy, to zauważyliśmy.
Brogar bullies her, and she's like that even though the Don's behind her.
Mhm, okej, dobra. Żołnierze Brogara organizują walki na arenie. Czy Don pozwoliłby na to?
Brogar's fighters are staging fights in the arena. Would the Don approve of that?
Mhm.
You'd have to ask Rachel, but it might be something you can hold against Brogar.
Okej.
You could use it to stop Brogar.
Mhm.
If you challenged him to combat and won, that would embarrass him in front of everyone.
Okej.
But it wouldn't be easy.
That's an understatement.
No dobra. No dobra.
Well, you started on this path.
No jasne.
Every man chooses his
Wiemy o tym gościu.
Where are you going?
Nawet doskonale.
Whatever happens, I'll need to train.
A man needs skills, and with the path you've chosen, you need more skills than most.
<laughs> Mhm. No dobra. Nie chcę skończyć jako chłopiec na posyłki Brogara.
You might cut his wood, but I don't want to end up as Brogar's lackey.
Mhm.
What does he want you to do?
He wants a haunch of meat.
Do it. Get it for him.
Why should I feed him?
If you want to get in with Brogar, bring him what he wants.
No dobra. Kumam.
Make him trust you, but show him you mean business, that you can be an asset to him, not another slavish camp worker.
Mhm. Okej.
If he thinks you're clever and that you can't be bullied, he'll take notice.
Okej, dobra. Yy, nie pokonam Brogara tym bezużytecznym złomem. No, trochę tak.
No way I can beat Brogar with this useless equipment.
If you're after a better blade, Oscar the Smith will sell you one.
Mhm.
If that fails, you'll need another line of attack. Magic.
Nie no, gościu magii.
Talk to Robart, the swamp farmer. He knows about magic, and as he's outside the camp, people will think you're buying stuff.
Mhm. Aha. To jakiś gościu mieszka poza tym. Ym, dobra, potrzebna mi lepsza zbroja.
I need some better armor.
You won't find it out here.
Mhm.
Only workers' clothes here.
Well, what about your armor?
No tak.
Where did that come from?
I Armor for the hunters and fighters comes from the Don.
Mhm, okej.
You won't get close to that if you're not accepted in one.
No jasno, to ma sens.
Right, so I've got to join the Don's gang first.
Mhm, no dobra. E, gdzie dostanę ubranie robocze?
All right, where can I get workers' clothing?
Hawkins is your man. He's one of the Don's lieutenants.
Aha, okej.
He's in charge of the workers.
Mhm, no dobra. Hej Sam, załatwię sprawę z Brogarem, możesz wracać do łowów. E, no dobra.
I could help you.
Helpful sort, aren't you?
Mhm.
You better not have landed me in it with Brogar. But then one's trouble is another's ease. Rachel needs this meat, so she'll be happy.
Jasne.
Take note, sometimes it's better to take sides than end up in the middle.
Okej. No dobra. E, co do twoich łowów.
About your hunting.
E, co możesz mi powiedzieć o myśliwych?
What can you tell me about your hunters?
Well, there's Lewis. I haven't seen him for days.
Mhm.
I expect he's under a rock in the swamp.
Okej.
Not even the swamp flies bother him when he's up
Okej. Czyli Louis jest na bagnach.
in the swamp. He should be hunting.
Mhm.
I haven't seen him for days either.
Dog.
Of course, you know what delightful tasks I have to do.
Mhm. Mhm. Spotkałem myśliwego o imieniu Jan. Nie wspominałeś o nim?
I met a hunter called Jan.
No tak, poznaliśmy tego Jana na początku naszej przygody w jednym z domu.
He got himself poached from his jar on the road to Harbour Town.
No, dokładnie.
You never see him back here these days.
Mhm.
That's another hunter less feeding the camp.
Okej, dobra. Dołgowi się poszczęściło i dał mi trochę mięsa dla obozu.
Hunt was successful. He's given me some meat for the camp.
No tak, polowaliśmy z nim.
You needed that. You better take it to Rachel if you haven't given it to her already.
Okej. Okay. Czego? No dobra, to wszystko już wiemy w takim razie. No widzicie, moi drodzy, zawsze warto pogadać. Domingo, ty mi nic nie powiesz, ty mnie tylko możesz nauczyć walki toporem. Ty mnie możesz tylko nauczyć walki kuszami. No dobra, to musimy tego Brogara obudzić i dać mu te mięso. Aż sobie zapiszę, bo pewnie nie będzie szczęśliwy, że go budzimy.
What's your problem?
Eee, czekaj, proszę, smażony udziec.
Here, a haunch of fried meat.
Mhm.
You wouldn't want to see me when I ain't been fed.
Mhm, okej, dobra. Eee, czekaj, dlaczego każesz Samowi piłować dla ciebie drewno? Eee, czekaj, masz dla mnie jakąś prawdziwą robotę? Może tak zacznijmy?
Got any proper work for me?
Are you actually good for something, little fish?
No jasne.
Easy to be cocky with that weapon and fancy armor of yours.
Mhm.
Nah, it's all the bodies I buried that make me cocky. Two of my boys are supposed to be guarding the eastern swamp farm.
Okej. Na wschodzie.
Clay's been lazing around the campfire.
Okej.
Go and see him. Make sure he takes over from Phil before Phil rots up there.
Mhm. Dobra.
Simple. I'm not losing another man to this fucking swamp.
Okej. Mam dopilnować, by Clay zmienił Phila. Tak, to nie powinno być zbyt trudne. Czy twoi chłopcy robią cokolwiek poza staniem? E, wiesz, że Ricardo nie ma jednego posterunku? Przy... No dobra, poczekaj.
Get Clay to take over from Phil.
Dobra, po kolei, bo na razie kazał nam zdobyć jego, jego
Simple enough.
The farm's to the east.
zaufanie.
As it's a simple job, I'll Assume you'll get it done.
Mhm. No tak, no dobra. Czy twoi chłopcy robią coś cokolwiek poza staniem?
Do you boys do anything other than stand about all day?
Mhm.
They're guarding.
Okej.
What do you expect? When it comes to standing around, these guys are the best.
<laughs> Okej.
Trained killers, though, the And if those creatures from the temples march in here, you'll be damn glad of 'em.
No dobra.
So, show a little respect.
No dobra. Żołnierze przyjmują rozkazy tylko od ciebie, tak?
The fighters answer to you, right?
Yeah, most of 'em owe their lives to me.
Mhm.
One way or another, they know not to mess with a big fish.
So you know where they are at all times.
Mhm.
Course. Well, usually. One of them has gone missing.
Zaginął?
Dorgan was on an errand for me in the swamps.
Dorgana.
The pillock's probably got himself lost, or eaten, or he's chasing wenches again.
Okej. <laughs> Okej.
Never could keep his mind on the task in hand.
Okej, dobra. Brogarze, poszukam go.
I'll look for him.
When I get my hands on him, he's gonna be emptying piss for the next month.
Mhm. <laughs> O Boże. To może lepiej, że my go znajdziemy. Um... Poczekaj, a może sobie zapiszę w sumie i zapytam się jeszcze o tego Ricarda najpierw.
Do you know Ricardo isn't at his post, at the swamp excavation site?
Mhm.
You telling tales now?
Just being helpful.
Okej.
Well, unless you've got orders from me, stay out of my business.
Okej, no dobra. No dobra. Nie wiem w sumie, czy było warto. A no może w sumie jak zapisaliśmy, to już wypytajmy się go o to wszystko. Dlaczego każesz Samowi piłować drewno dla ciebie?
Why are you making Sam saw wood for you?
What business is it of yours, little fish?
No okej. Musi łowić zwierzynę, jeśli tego nie zrobi, wszyscy umrzemy z głodu. Mm, masz już trochę drewna. No nie no, damy to pierwsze.
He needs to hunt. If he doesn't, we'll all starve.
No tak.
And if I don't get wood for my fire, I'll be pissed off. You're pissing into the wind if you wait for Roach to organise anything.
Aha, okej.
You want something here, you have to take it.
Yeah, I'm beginning to understand that.
Okej. No tak. Hawkins mówi, że masz chronić jego robotników.
Hawkins says you're meant to be protecting his workers.
<laughs>
Hawkins says
You promised Hawkins if he paid, you'd protect him.
No, ciężko w to wierzyć. Mhm.
you worried about him, you protect him.
Right.
Mhm.
You're a real man of honor.
Okej. No dobra. To idziemy sobie do tego Kleja, moi drodzy. On jest tutaj. Przynajmniej był. Mam nadzieję, że dalej tu jest. Leży sobie, śpi, zabity, kurde. Wywalony na robotę. Nie powinien stać na straży przy, bagn- przy bagiennej farmie?
Shouldn't you be standing guard by the swamp Farm.
Piss off.
O, nie obchodzi mnie, co myślisz o, Boga- o Brogarze, ale widzisz, teraz to ja mówię ci, żebyś zabierał się stąd. Aha.
I don't care what you think of Brogar.
No. Żeby zabrał się za swoje obowiązki strażnicze.
Now I am telling you to get out of guard duty.
Nie mogłem doczytać do końca.
You are.
No dawaj, jasne. Tak.
That's right.
There's a reason Brogar didn't come himself. Now I'll show you.
Ach, kocham ten obóz.
Bastard.
Każdy chce walczyć. Naprawdę, ten obóz jest cudowny, tu każdy chce walczyć. O! Oj, czekaj. Pauza, pauza, <laughs> kolego. No dawaj. Ładnie. Ała. To nie było niemiłe. Dobra, jeszcze dawaj, dawaj.
This will not turn out well.
Ładne bloki.
Think they're doing?
Łap. Oj. Dawaj.
They're doing.
Nieźle. No.
What do they think they're doing?
Pięknie, mamy go.
That's going to get you in trouble.
Dobra. No, gościu, doigrałeś się. Zabieram ci wszystko. Ty jesteś dła... Czekaj. Zabierałem ten kufer? Chyba tak, nie? Tak, zabierałem. Dobra. Już nie byłem pewien. To co, gościu? Wrócisz do pracy grzecznie?
Gonna stand guard now?
No dokładnie.
Fall out.
I'm going, I'm going.
Super. Cieszy mnie to bardzo, że wrócisz do pracy, kolego. Po prostu wiesz. Bardzo nam zależy, żebyś zaczął pracować. Czy mogę przy ognisku odpocząć? Nie, nie mogę. Dobra. Chciałbym się gdzieś przekimać, moi drodzy. Ale nie, nie za bardzo widzę tu możliwość. Się pogniewają. No dobra, to możemy mu w sumie zameldować, że wykonaliśmy zadanie. Tak mi się wydaje. Wstawaj.
What's your
Eee, Clay zmienił Phila na warcie.
He's taken over from Phil on guard duty.
good pair of useless arseholes?
Mhm. Okej. A i tylko tyle. No spoko. Myślałem, że coś więcej mi powiesz. Jeszcze w sumie do tego Bepo bym chciał się udać. I z tym Bepo porozmawiać. Tylko czy będę mógł to zrobić? Bo on śpi tam, nie? Czekaj, to jest Oskar Bepo.
Hey.
Hey, what?
Mhm.
You bet be from Hawkins. I need those crates moving.
No jasne. Dopiero tu przyszedłem, nikt mnie tu nie przysłał.
I've just arrived Here. I'm not from anyone.
Mhm.
Lazy more like. Bet you've never done a decent piece of work in your life.
E, wypraszam sobie, gościu. My tu ciężko pracujemy. Jakie znowu skrzynie?
What crates?
The ones full of artifacts? What else are we moving?
Aha, okej.
Damn Hawkins. His workers should have delivered them by now. I knew it was too much responsibility for the old coot.
Dobra, kumam. No tak, e, więc to ty jesteś odpowiedzialny za przenoszenie tych skrzyń, tak?
So you're in charge of moving boxes, right?
Mhm.
They're not just any old boxes. They're full of artifacts from the excavation sites.
Mhm.
They get dug up, they come to me, and then they go to the Don.
No dobra. Okej.
Oh, so you're not even moving boxes for yourself then?
No.
When you get an important role here, then you can make jokes. Till then, shut your bleeding mouth.
Okej. Dobra. Co w tych skrzyniach? E, co jest w tych skrzyniach na artefakty?
What's in
<laughs> No to głupie pytanie, nie?
Puppets. Artifacts, what do you think, genius?
<laughs> No dokładnie.
Everything that's dug up from the ruins gets crated up.
Okej.
Keep your mitts off it. If you're looking for gold, then do some work.
Okej.
You dig for the Don, then you'll get your share.
Dobra.
I'll think about it.
E, twoja matka Tylda martwi się o ciebie.
Your mother, Tilda, is worried about you.
Oh, she's always worried.
Mhm.
That woman makes my life a misery.
Mhm.
Okay, okay. Clearly she's got nothing to be worried about.
Okej, dobra. Mogę ci pomóc przenieść te skrzynie?
Let's talk sensibly.
O, sto pięćdziesiąt expa aż dostaliśmy za to, że powiedzieliśmy mu o tej jego matce.
Think you can?
Nieźle.
All right. We'll get going and get 'em moving.
No sense in asking if you know the magic word.
Mhm.
What magic word?
<laughs>
You're not with that Inquisition lot, are you?
Nie.
I'll have no magical nonsense around here.
Okej, dobra. Rozwiązałem twój problem ze skrzyniami. Ale czekaj.
Any news?
Well, apart from me having bunions the size of hens,
Mm, magiczne światło. A daj te światło.
pretty quiet. Hope it stays.
Dobra. Rozwiązałem twój problem ze skrzyniami, gościu.
Sorted out the delivery problem.
Really?
Mhm.
Thanks.
O, jaki od razu, jak zmienił nastawienie, nie?
Tell you the truth, I ain't sure why the Don wants all this gold. Ain't like there's much to spend it on in a swamp.
No tak.
Not that I've seen.
Mhm.
You've put me in a generous mood. Here's a little advance on your share.
Dobra, a masz dla mnie jeszcze jakąś pracę? Nie masz. O, jaka burza w ogóle. Się rozpętała. E, czekaj, Craig. E, nie, dobra. Na razie może nie. Poszedłbym tu jeszcze. To jest myśliwy.
Need sleep.
Mamy ognisko. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby iść teraz, o tej godzinie na bagna. Podwładny. Proste kufry. Ale tu to ktoś jeszcze jest, czekajcie. Podwładny. Branon. A czekaj, Branon, my żeśmy z tobą rozmawiali, nie?
Sleep again.
Eee, co wiesz o... Co wiesz o mieczu, Branon? O złotym mieczu?
Know about a sword.
O, ty masz ten odłamek?
Well, I've heard stuff, and I thought I found a piece of it back at the excavation site.
Mhm. Okej.
Have you still got
I was about to dig it out, but those insects came.
Mhm.
I wonder if he's still there.
Aha. A, dobra, to on był w tej skrzyni, co to my go wzięliśmy, dobra. Obawiam się, że, że żaden z żołnierzy nie przyszedł ci na pomoc.
Guess none of the fighters will come to help you.
Oh, yeah, I thought so.
Mhm.
Fighters, they aren't very keen on fighting. Thanks for trying, though.
No dobra. No ale tu nie ma tego Luisa. Dalej. Ja dalej nie wiem, gdzie jest ten Luis. Co my tu w ogóle mamy? Żądło szczury. Kurczę, jest cholernie ciemno. A tutaj te obydwa kufry już zabrałem, nie? Tak, dokładnie, dobra. No dobrze, moi drodzy, to ja myślę, że sobie tutaj w tym momencie skończymy. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie. Jeżeli odcinek czegoś spodobał, zostawcie łapeczkę do góry. A ja wam życzę miłego dnia czy też wieczorku i widzimy się w kolejnych odcineczkach. Trzymajcie się, hej!